Ja mam pytanie do pana senatora Stanisławka, ale chyba bardziej do profesora Stanisławka. Sztandarowym pomysłem, który jest w programie Koalicji Europejskiej, który został ogłoszony przez Władysława Kosiniaka-Kamysza, bo właściwie to jest, to jest jego, jego pomysł i jego projekt, czyli Europejski Program Onkologiczny, który chcielibyśmy zrealizować w kolejnej kadencji Parlamentu Europejskiego przy udziale środków europejskich. I chciałem pana profesora zapytać, profesora Stanisławka, czy zgadza się z tym, że taki europejski program onkologiczny powinien funkcjonować w Unii Europejskiej, z którego także będziemy korzystać my jako Polacy, którzy doznajemy tej fali tsunami, jakim są choroby nowotworowe?
Dziękuję bardzo. <clears throat> Muszę powiedzieć, że e, przygotowując się do startu do Europarlamentu, siedzieliśmy w biurze i wpisaliśmy, i wpisaliśmy właśnie Europejski Program Onkologiczny, że ja miałbym go przedstawiać. I potem zobaczyliśmy, że jest on na Państwa stronie, także ja gratuluję panu doktorowi, prawda, tej, tej promocji Europejskiego Programu Onkologicznego. Ja się chętnie włączę. Jeżeli będziemy razem w Europarlamencie, na pewno będę współpracował. I, ale to są bardzo ogólne założenia, bo ja tutaj usłyszałem dużo nieprawdy, prawda, że diagnozować w szpitalu. W szpitalu się nie diagnozuje teraz. Diagnoza jest w poradni, szpital jest za drogi. Szpital ma inne zadanie. Szpital ma już leczyć, operować, napromieniać, podawać chemioterapię, chociaż też to jest ambulatoryjnie. Odnośnie sondy, znam tę sondę. No, chciałem powiedzieć, że to jest na etapie badań. Tak, należy wspierać tego typu badania, ale to jest jeszcze na etapie badań nawet nie laboratoryjnych, prawda? Do laboratoryjnych jeszcze dojdzie, a do badań klinicznych jest jeszcze bardzo daleko. Także należy oczywiście popierać tego typu badania, ale to jest mrzonka. Natomiast jeżeli chodzi o Europejski Program Onkologiczny, tak, panie europośle, standardy leczenia. To, czego nam brakuje. My teraz szybko wprowadzamy, bo jest standard leczenia w, raka, w raku piersi. Jest wprowadzany w czerwcu standard w leczeniu raka płuc, tak, ale mamy jeszcze bardzo dużo innych nowotworów, gdzie rzeczywiście te wyniki leczenia nie są najlepsze. I zgadzam się, że ustandaryzowanie takiego leczenia, żeby Polska jak najszybciej, przy pomocy komisji, prawda, przy pomocy pewnych nacisków, nawet nacisków prawnych, także bardzo proszę jak najszybciej dołączyć do tego standardu leczenia. Oferujemy tego typu pomoc. Tak, jestem za tym, żebyśmy my w Polsce mieli takie same możliwości przeżycia, jak mają na przykład kraje skandynawskie, Niemcy czy Francja.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Cieszę się, że popiera pan program Koalicji Europejskiej, jeden ze sztandarowych pomysłów, które prezes Władysław Kosiniak Kamysz zgłosił do, do programu koalicji i mam nadzieję, że to pan będzie reprezentował z komitetu wyborczego, z którego pan dzisiaj startuje w Parlamencie Europejskim, bo będziemy mogli wspólnie, jeśli o tym zdecydują mieszkańcy województwa lubelskiego, będziemy mogli wspólnie starać się ten problem rozwiązać i pomóc naszym rodakom w, w tym wielkim problemie i wielu tragediach ludzkich, jakim są choroby nowotworowe. Dziękuję, panie senatorze.